Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.
Dzień dobry Państwu, jest trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego Energy Drink. Zapraszam. Oto informacje, które przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Zaczniemy od informacji dnia. Rosja drży przed dronopadem Ukrainy. To taktyka Rosji albo kogoś, kto jej pomaga, powiedziało anonimowe źródło New Voice w rządzie Ukrainy w sprawie doniesień Financial Times o rzekomych rozmowach na temat zakończenia ataku dronów Ukrainy w Rosji i na odwrót. Financial Times informował trzydziestego października o tym, jakoby trwały rozmowy Ukrainy i Rosji na temat zakończenia dronopadu, czyli ataków ukraińskich na rafinerie oraz bazy paliw rosyjskie w celu utrudnienia logistyki wojennej oraz ograniczenia przychodów Kremla. W zamian Rosjanie mieliby zakończyć ataki na infrastrukturę energetyczną Ukrainy przed sezonem grzewczym, który zdaniem ministra energetyki Ukrainy Germana Galuszczenki może być najtrudniejszy w historii. Źródło New Voice w rządzie w Kijowie twierdzi, że, cytuję, to jest fałszywka. Jego zdaniem Rosjanie kontynuują ataki każdej nocy, w tym z wykorzystaniem dronów irańskich szachidów. Celem jest infrastruktura krytyczna. O jakim specjalnym porozumieniu może być zatem mowa? Pyta rozmówca New Voice. Tymczasem Financial Times, bazując na swych źródłach, postawił tezę, że rozmowy Ukraina-Rosja przy mediacji Kataru o zakończeniu dronopadu trwają, ale przeszkodą jest obecność wojsk ukraińskich w obwodzie kurskim. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow potwierdził potem oficjalnie, że nie ma mowy o ograniczeniu ataków, dopóki Ukraińcy są na terenie Rosji. Same doniesienia Financial Times jednak dementował. Jest w obrocie teraz dużo fałszywek i ta nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, ocenił Pieskow cytowany przez The Moscow Times. Jego zdaniem nie ma mowy o układzie, gdy siły ukraińskie, cytuję, niszczą tereny w Kursku. Ukraińcy stracili w wyniku ataków rosyjskich z tego roku trzynaście gigawatów mocy wytwórczych, czyli połowa, i mogą mieć problem ze stabilizacją krajowego systemu elektroenergetycznego w celu utrzymania dostaw energii oraz ciepła. Są coraz dłuższe przerwy zasilania zarządzane przez operatora Ukrenergo. Według szacunków Ośrodka Studiów Wschodnich ataki dronów Ukrainy uderzyły z kolei w moce rafineryjne Rosji i doprowadziły do zniszczenia pięciuset do dziewięciuset tysięcy baryłek dziennego przerobu, czyli od ośmiu do czternastu procent przerobu w rafineriach rosyjskich.
Rosjanie informują o ich stopniowej odbudowie, natomiast oficjalne dane na ten temat nie są publikowane od początku inwazji Rosji na Ukrainie. Tymczasem Kommiersant ustalił, że embargo na eksport benzyny z Rosji, które mogło zostać zniesione od listopada, będzie jednak obowiązywać do końca roku ze względu na fiasko napraw rafinerii niszczonych przez Ukrainę. Kolejna przyczyna to podwyżka akcyzy na paliwo w celu reperowania budżetu wojennego, która w połączeniu ze zniesieniem embargo dałaby znowu kryzys cenowy jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Oto pozostałe informacje. Wśród nazwisk namaszczanych na nowego pełnomocnika rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej pojawia się Wojciech Wrochna, prawnik zaangażowany od lat w projekty jądrowe, między innymi w roli wiceprezesa Orlen Synthos Green Energy. Piszą o nim Polityka Insight i w Zielonej Strefie. Według informacji podcastu Energy Drink nie ma jeszcze potwierdzenia tej nominacji. Każda elektrownia jądrowa potrzebuje zasilania rezerwowego, także podczas budowy. Energa Operator rozpoczęła przygotowania dokumentacji przyłącza do zasilania placu budowy atomu na Pomorzu. Nabór wniosków na wymianę źródeł ciepła i poprawę efektywności energetycznej szkół został zamknięty przed czasem osiemnastego października przez wysokie zainteresowanie. Budżet w wysokości jeden przecinek trzy miliardy złotych był finansowany z Krajowego Planu Odbudowy i został przekroczony dwukrotnie. Business Insider donosi, że w projekcie budżetu państwa na przyszły rok zarezerwowano dwa miliardy złotych na mrożenie cen energii. Dzisiaj już wiadomo, że rząd będzie zmuszony wygospodarować na ten cel większą kwotę i oficjalnie przyznaje to minister finansów Andrzej Domański. Nawet kilkaset razy może różnić się wysokość stawek dzierżawy gruntów pod stacje ładowania w poszczególnych polskich miastach. W rezultacie roczne koszty dzierżawy wahają się od pięćdziesięciu złotych do prawie dwudziestu tysięcy złotych, ostrzega Polskie Stowarzyszenie Nowej Mobilności. Tymczasem Polskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej ostrzega, że do dwa tysiące trzydziestego roku w Europie będzie brakowało wszystkich kluczowych komponentów usług oraz, oraz kadr dla sektora, a w przypadku niektórych segmentów łańcucha dostaw wąskie gardła widoczne są już dziś, bądź dadzą o sobie znać za rok, za dwa lata. Polski przemysł ma ogromny potencjał do tego, aby być istotnym graczem w globalnym łańcuchu dostaw dla morskiej energetyki wiatrowej. Jednak bez solidnej, strategicznej polityki przemysłowej istnieje ryzyko, że pozostaniemy w tyle. Dlatego Fundacja Wind Industry Hub opracowała założenia do polskiej strategii rozwoju przemysłu morskich farm wiatrowych, informuje P S E W.
Polskie Front Story wzięło udział w śledztwie dziennikarskim pokazującym, że rosyjski wywiad wojskowy G R U szkoli jednostki w obwodzie kaliningradzkim, czyli królewieckim, do sabotażu w Polsce i na Litwie. Sabotażyści G R U mają być szkoleni w Bałtyjsku. Tymczasem na Białorusi rośnie zagrożenie nuklearne. Największy producent samochodów w Europie Volkswagen przyznaje się do kryzysu. Zysk operacyjny tej firmy spadł w trzecim kwartale o czterdzieści dwa procent rok do roku. Po opodatkowaniu spadł o sześćdziesiąt procent. Powód to słabe wyniki w Chinach i koszty restrukturyzacji. Związki zawodowe chcą zablokować zamykanie fabryk. Korea Północna wystrzeliła testowo pocisk balistyczny o dalekim zasięgu przed wyborami prezydenckimi w U S A zaplanowanymi na piątego listopada. To także odpowiedź na krytykę za wysłanie wojsk północy do Rosji blisko frontu wojny z Ukrainą. Premier Libanu Najib Mikati powiedział, że zawieszenie broni z Izraelem może zostać zawarte w nadchodzących dniach. Ropa drożeje do niecałych siedemdziesięciu trzech dolarów za baryłkę Brent przez lepsze dane o produkcji przemysłowej w Chinach. Indeks P M I w państwie środka wzrósł do pięćdziesiąt przecinek jeden procent po raz pierwszy od półrocza i oznacza to, że gospodarka przestała się zwijać. Pekin ma zatwierdzić w przyszłym tygodniu pakiet stymulacyjny wart ponad dziesięć bilionów juanów, czyli jeden przecinek cztery biliona dolarów. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Energy Week nie jutro przez święto, ale za tydzień, za to na pewno z wielką dawką informacji już z komentarzem. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.